Ta, raz, raz, sprawdź to. 2020. Każde słowo ma tu sens, jak dla żura sens ma picie. Z jednej ci, co są na szczycie, z drugiej ludzie na kredycie. Kojarzycie serię zdarzeń, którą wam tu chcę przedstawić. Sztuką nie jest umieć pić, sztuką jest się dobrze bawić. To zależy jak leży, tak tu mówią, słyszą uszy. Albo się napijesz ziomuś, albo sobie boba kruszysz. Kurzysz, uśmiech na twarzy, joker face. To nie miejsce na rozróby i na twarz w stylu poker face. Nie, jak nie to nie, nara miłego, nie pytaj dlaczego. Te topy tak kopią każdego ważnego. Coś bardziej sensownego w tym ukryte, nie pamiętam ziomuś co, więc znowu nabijam fifę, hehe, to odbija się echem, bo mijam się z pechem jebany. Ciągle czatuję, wiem to, bo czuję, lolka zeruje, mandżur pakuje, spokojnie się wycofuję, znowu punktuję, puls podskakuje, w głowie te myśli mantruję, cały czas kalkuluję, czy dobrze postępuję, co to wykreuję, ale ostatecznie sądzę, zobaczę jak się wykluje, wtedy straty oszacuję, wtedy se to opracuję i sądzę, że nie wszystko znaczą pieniądze. Jak nie mam racji, wyłącz to, bo najwidoczniej błądzę. Czy z nimi, czy bez nich, zawsze taki sam jak kiedyś. Szczery, honorowy, z psami nie gadać to kiepy. I tak w kółko do zesrania, dołki pobicia zeznania. I tak w kółko do zesrania, melanże, a do zżygania. I tak w kółko powtarzasz se ziomuś ostatnia bania. W kółko powtarzasz ten błąd. I tak w kółko do zesrania, i tak w kółko do zesrania, dołki pobicia zeznania. W kółko do zesrania, melanże aż do zżygania. W kółko powtarzasz se ziomuś, ostatnia to bania. W kółko powtarzasz ten błąd i tak w kółko do zesrania. Puść mi to.